Święty Paweł oznajmia nam, że ukazała się dobroć i miłość Zbawiciela naszego Boga do ludzi. Otóż właśnie Syn Boży zechciał wypełnić wolę Ojca, by przyjść na świat, stać się prawdziwie człowiekiem, co jest tajemnicą dla nas przede wszystkim fundamentalną, jako że to właśnie gdy Chrystus staje się prawdziwym człowiekiem, jako prawdziwy człowiek, ale też jako nasz Stwórca, może dokonać w sobie dzieła pojednania, odkupienia. On najpierw sam w sobie przez tajemnicę wcielenia połączył tę tajemnicę nieba z ziemią. On w sobie, w jednej osobie zjednoczył dwie natury, boską i ludzką. Żadną inną, więc nie anielską, ale ludzką. Stał się prawdziwie człowiekiem, aby zbawić właśnie nas, którzyśmy, niestety od Boga odpadli. Bóg zechciał stworzyć istoty różne od siebie, a więc z niczego powołał istoty, które zaczęły istnieć dzięki właśnie Jego woli, jako stworzenia, nie jako bogowie. A jednak to stworzenie istot odmiennych od siebie Bóg powołał do istnienia po to, by ostatecznie je zaprosić też do dialogu z sobą, do miłości, nawet i do swojego boskiego życia. Bóg jest więc tak wszechmocny, że potrafi z niczego powołać do istnienia coś zupełnie różnego od siebie, ale okazuje się, że ma też moc, aby także to, co uczynił, wezwać, powołać do udziału w swoim życiu. A że Bóg jest wspólnotą osób Ojca i Syna i Ducha Świętego, którzy odwiecznie żyją w dialogu miłości, dlatego trzeba było, aby te istoty powołane do życia były też osobowe, by miały rozum, wolę, by jak osoba mogły decydować. Bóg, który stwarza świat, on oczywiście od początku wie, że powołując do istnienia takie istoty, one nie będą w stanie wytrwać przy Bogu, a więc odpadną, a więc zgrzeszą. Bóg odwiecznie więc, skoro przeznaczył nas, byśmy istnieli ku chwale Jego majestatu, to już od wieków postanowił w Chrystusie nas odkupić. A więc Bóg, stwarzając świat, jednocześnie od razu wie, że trzeba będzie te istoty odkupić, o nie szczególnie zadbać, a więc w odwiecznych planach boskich cała historia święta, która zrealizuje się w czasie, jest już w Bożym umyśle postanowiona i przyjście Chrystusa na świat jest dalszym ciągiem tego boskiego, cudownego działania. Chrystus, przychodząc właściwie z drugiej strony zaznacza pewien początek, choć wydawało się, że już stworzenie było początkiem, to jednak On przychodzi, by dać radykalnie też nowy początek przez to pojednanie wszystkiego w sobie, przez złączenie dwóch natur, boskiej i ludzkiej, w jednej osobie. Chrystus nie tylko dokonuje odkupienia rodzaju ludzkiego i uświęcenia tych, którzy do Niego przystaną przez wiarę, ale On także pragnie każdego z nas wezwać do tej osobistej relacji z Nim, która chociaż niewidzialna, to jednak wyrażająca się w wierze, w zawierzeniu Jemu, w powierzeniu się Jemu, w osobowym akcie oddania swojego życia Chrystusowi, owocuje tym, że Chrystus może nas jako wszczepionych w siebie, w Kościół, w Jego ciało, zjednoczonych z Nim jako z krzewem winnym, te latorośle, które odtąd mogą czerpać soki. Ale jak możemy czerpać te soki, czyli tę łaskę Bożą do naszego życia, które ma nas przygotować do nieba? Otóż tajemnica wcielenia jest też tajemnicą, która zapoczątkowuje nowy sposób boskiego działania przez sakramenty święte. Dlatego Chrystus, który ustanawia chrzest, ustanawia Eucharystię, Chrystus przez te sakramenty chce nas realnie jednoczyć z sobą. Jak wcielenie dokonało się jako prawdziwa tajemnica zjednoczenia w jednej osobie boskiej osoby Syna z człowieczeństwem Jego stworzonym, tak i Chrystus może cudownie teraz na przedłużeniu tej tajemnicy wcielenia działać przez święte sakramenty, które są widzialnymi znakami niewidzialnej łaski, widzialnymi znakami, które rozgrywają się właśnie na tej płaszczyźnie materialnej, postrzegalnej przez nas, na tej płaszczyźnie elementów stworzonych, więc w Eucharystii stworzone elementy, chleb i wino, a jednak Chrystus jak mógł włączyć w swoje bóstwo ludzką naturę, tak te elementy przez swoją boską moc i słowa konsekracji Chrystus za każdym razem, gdy sprawowana jest Eucharystia, cudownie włącza w tę tajemnicę jedności Boga i człowieka w nim samym i czyni te elementy znakami widzialnymi, skutecznymi dla nas. Ile razy uczestniczymy w świętych sakramentach, tyle razy mamy realnie dostęp do świętego Boga. A więc tajemnica wcielenia przedłuża się w świętych sakramentach. Dlatego Chrystus zechciał nas do siebie przygarniać na takiej drodze. Co by nam dało, że tylko przyszedł i stał się człowiekiem i odszedł do Ojca, gdyby nikt z nas nie miał z Nim bezpośredniego kontaktu? Tymczasem właśnie w sakramentach On, który zniżył się do poziomu ziemskiego życia, zniżył się do stworzenia, okazuje dalej swoją wszechmoc, że jednoczy nas z sobą przez swoje człowieczeństwo. Człowieczeństwo, które jest jedno z bóstwem i zechciał zostawić nam siebie pod znakami realnie, rzeczywiście, substancjalnie. A więc Eucharystia nie jest tylko jakimś symbolem, jakimś tylko znakiem czegoś nierealnego, ale rzeczywiście pod postacią chleba i wina, na skutek słów konsekracji wypowiadanych przez kapłana w imieniu Chrystusa, On sam realnie jest obecny w swoim człowieczeństwie. A gdzie jest obecny w swoim człowieczeństwie, tam jest obecny jako osoba, również jako osoba boska. A więc gdy przyjmujemy Eucharystię, to realnie jednoczymy się z Chrystusem. Taki środek On wynalazł właśnie, żeby marne stworzenie zjednoczyć z sobą. Dlatego ile razy uczestniczymy w świętych sakramentach, szczególnie w Eucharystii, Tyle razy jednoczymy się z Nim rzeczywiście i jesteśmy zasilani przez to zjednoczenie mocą boskiego życia. Byłoby więc z naszej strony wielką niewiernością, niewdzięcznością, gdybyśmy zlekceważyli to, co On nam zostawił. On zostawił Kościołowi siebie i mówi: bierzcie, jedzcie, bierzcie i pijcie, to jest ciało moje, czyli w języku biblijnym inaczej mówiąc, to znaczy to jestem ja. Jezus mówi, kto nie będzie pożywał mojego ciała, nie będzie pił krwi mojej, nie będzie miał życia w sobie. Dlaczego takie mocne słowa? Powie też w Ewangelii Janowej, że gdy ktoś pożywa to jego ciało eucharystyczne, to będzie też wskrzeszony w dniu ostatecznym. Czyli Jezus uzależnia od uczestnictwa w Eucharystii i to realnej, pełnej przez Komunię Świętą tak wiele, że w ogóle jest to środek zjednoczenia z Bogiem, przez który rzeczywiście otrzymujemy Bożą pomoc, Bożą łaskę. Dlatego Kościół wzywa nas, byśmy przynajmniej raz w tygodniu w tej Eucharystii uczestniczyli, ale w pełni przez zjednoczenie z Chrystusem w Komunii Świętej. Oczywiście im bardziej pragniemy zjednoczenia z Nim, możemy nawet i codziennie przybywać, aby właśnie tutaj napełniać się łaską, bo to o to chodzi. My potrzebujemy Eucharystii, nie Bóg. On nas przyciąga i chce nas karmić. Oczywiście kto chce z głodu umrzeć, no to do stołu nie przychodzi. Ale kto chce żyć, kto chce się napełniać, no to będzie z wdzięcznością przychodził i wielbił Pana, przyjmując tę moc ducha. Tak jak już w Chrzcie Świętym, co pisze nam święty Paweł, przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, którego na nas obficie wylał. Właśnie tu okazał już swoje miłosierdzie i nas zbawił. Teraz właśnie cały czas chce to zaszczepione w nas nowe boskie życie nieustannie podtrzymywać, byśmy nie ustali w drodze. To jest wola Jezusa, spełnianie przez Kościół tych świętych czynności liturgicznych Eucharystii. Jest wypełnianiem nakazu Pana. To czyńcie na moją pamiątkę. Bierzcie, jedzcie, to jest nakaz Chrystusa. A więc gromadzimy się, by wypełnić Jego wolę i w wierze, bo tego nie widzimy, ale realnie się to dokonuje. Przez wiarę przyjmujemy to, co On nam rzeczywiście przygotował.
Zatem widzimy, jak ta tajemnica wcielenia, jak to przyjście Boga na świat skutkuje przede wszystkim naszym zbawieniem. Tu się wszystko zaczyna. Więc gdy aniołowie zwiastują pasterzom pod Betlejem, zwiastuję wam radość wielką, dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, Mesjasz, Pan. Zbawiciel to tytuł właściwie w Starym Testamencie samego Boga. Mesjasz, boski pomazaniec, który miał być pośrednikiem Bożego działania. A tytuł Pan znów jest tytułem właściwie samego Boga w Starym Testamencie. Dlaczego się nam narodził Zbawiciel, Mesjasz, Pan? No, żeby nas zbawić. Więc pasterze biegną, idźmy, zobaczmy. Oni idą, odnajdują znak. Widzą to, co anioł powiedział. To będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki złożone w żłobie. To będzie dla was znakiem. Znak naprowadzający. No bo jak w takim dziecięciu rozpoznać Boga? No Bóg przychodzi tak pokornie, że tylko przez posłuszeństwo Jego słowom, żeby iść za Jego znakiem, można dojść do rozpoznania rzeczywistej obecności Boga najpierw w tym małym dziecięciu. A więc aniołowie zwiastują to, co dotyczy całego świata, bo za chwilę przyłączają się do tego zwiastuna inni, wyśpiewują chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których Bóg ma upodobanie. A dowiadujemy się z Ewangelii, że upodobanie Bóg ma w tych, którzy wierzą i pełnią Jego wolę. Więc pasterze tu właściwie okazują się tymi, którzy jako pierwsi słyszą zwiastowanie i pełnią wolę, idą oddać pokłon temu dziecięciu. Wracają teraz pełni uniesienia, radości, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli. Ci pasterze u żłóbka. To oczywiście z Ewangelii według świętego Łukasza. Ewangelia według świętego Mateusza. Właściwie w kontekście wielkich polemik z Żydami, ciągłej konfrontacji, pisana jest właściwie bardziej w takich barwach mrocznych. Herod, rzeź niewiniątek, A więc i ucieczka świętej rodziny do Egiptu, więc tylko magowie przychodzą, poganie, oddają pokłon dziecięciu. Nie ma tam pasterzy. Ci magowie właściwie jako reprezentanci pogan. Przede wszystkim oni byli najpierw w chrześcijaństwie mocno podjęci jako element, no bo przecież większość chrześcijan później, prawda, wywodzi się z pogaństwa, więc jako element reprezentujący ich. Więc całe legendy, które obrosły wokół tych trzech magów, z których później pod wpływem Psalmu 72 właściwie Kościół zrobił królami, ta tradycja chrześcijańska zaczęła ich nazywać królami. Później cała legenda, tradycja związana także z ich relikwiami. Mieli w 54 roku spotkać się razem w jednym miejscu ci trzej królowie, później wysprawować Eucharystię, uczestniczyć w Eucharystii na Boże Narodzenie, po czym pomarli w najbliższych dniach i ich relikwie miały wędrować. I to dalej niż wędrowali oni za swojego ziemskiego życia. Wędrowali do Mediolanu, później przez Barbarossę zostały te relikwie wywiezione aż do Kolonii. Tam powstało w XII wieku największe sanktuarium Trzech Króli, gdzie w złotym takim wielkim relikwiarzu, w głównym ołtarzu właśnie przechowywano relikwie Trzech Króli. Później część tych relikwii oddano znowu do Mediolanu. Inną drogą zatem wrócili teraz już nie do siebie, ale właśnie do Mediolanu. W każdym razie Kolonia stała się jednym z największych sanktuariów właśnie w średniowiecznej Europie, gdzie tak jak i do Rzymu, do Jerozolimy, tak i do Kolonii pielgrzymowano do relikwii Trzech Króli. A pasterze dość późno byli jakoś tak kultywowani, właściwie wspominano ich dopiero gdzieś od IV wieku w chrześcijaństwie, a dopiero gdy właściwie nastąpił protestantyzm w XVI wieku, protestanci radykalnie odrzucali wszelkie relikwie, kult relikwii jako jakiś podobno papieski zabobon i wprowadzili bardziej kult pasterzy. Ale też i w XIII wieku, w 1223 roku święty Franciszek z Asyżu Wędrując do Rzymu po drodze chciał przeżyć święta Bożego Narodzenia i zorganizował żłóbek. I od tego czasu, od 1223 roku, rozpowszechnił się ten zwyczaj organizowania żłóbka, no i później odgrywanie jasełek, a więc te tradycje, można by powiedzieć, mniej ciemne, bardziej radosne, z tym właśnie charakterem takim pozytywnym, bo Ewangelia Łukaszowa przedstawia wszystko w barwach bardzo jasnych, radosnych, bo właśnie chce pokazać przede wszystkim temu światu rzymskiemu, do którego właściwie Łukasz kieruje swoją Ewangelię, że chrześcijaństwo daje prawdziwą radość. To nie jakieś, prawda, cyrkowe rozrywki, a więc nie chleba i igrzysk, nie to, co organizowali cesarze, ale prawdziwą radość daje chrześcijaństwo, daje Chrystus. No więc właśnie Ewangelia Łukasza adresowana do właśnie tych ludzi, by ich przekonać, że większą radość znajdą u Chrystusa niż w innych ziemskich rozrywkach. Tak mocno Łukasz podkreśla tę atmosferę radości, proroctwa, natchnionych mów, wielbienia Boga właśnie w entuzjazmie wielkim. Natomiast bardziej ten mroczny obrazek z Ewangelii Mateuszowej, jak mówiliśmy, powstały bardziej w kontekście konfrontacji z Żydami w Galilei, w Syrii, gdzie właśnie początkowy Kościół był cały czas atakowany przez Żydów, którzy nie uwierzyli w Chrystusa. A więc właśnie tam widzimy, że Łukasz akcentuje, że Herod i cała Jerozolima, czyli wszyscy Żydzi niewierzący w Chrystusa, przerazili się z powodu narodzin tego króla, jakby nie było króla izraelskiego, prawdziwego Mesjasza. Gdy przybywamy na Najświętszą Eucharystię, trzeba nam z jednej strony być świadomym tego, że przychodzący na świat Chrystus rodzi sprzeciw i niektórzy są przerażeni, robią wszystko, żeby wyeliminować i Boże Narodzenie, i Chrystusa z życia, a z drugiej strony Chrystus chce przyciągać tych, którzy słuchają głosu Bożego, którzy okazują Bogu doskonałe posłuszeństwo, na Jego słowo idą, rozpoznają znaki. Tamci pasterze w Betlejem rozpoznają znak dzieci owinięte w pieluszki leżące w żłobie, a dla nas Chrystus po wszystkie czasy zostawił ten znak. Znajdziecie Eucharystię. Ja tu jestem, to jest ciało moje, to czyńcie na moją pamiątkę. Amen.